17 maja 2010 roku każdy młody bramkarz, niezależnie od tego, w jakim klubie trenuje, miał wyjątkową okazję, by przy ulicy Szablowskiego potrenować pod okiem bramkarzy polskiej ekstraklasy. Szkoła Mistrzostwa Sportowego imienia Józefa Kałuży i Henryka Reymana w Krakowie oraz Szkoła bramkarska KeeperLeo Marka Dragosza zorganizowała drugą edycję imprezy charytatywnej pod nazwą Trenuj z mistrzem.
Szkoła nazywa się KeeperLeo. Prowadzimy szkolenie dla bramkarzy, zwłaszcza tych, którzy nie mają możliwości trenowania w klubie. Więc w większości to są chłopcy, którzy rekrutują się z klubów A-klasowych, z klubów okręgówki, czy też może z troszeczkę wyższych lig. Tam, gdzie o ten trening bramkarski jest trudno. Natomiast nie zamykamy drogi przed nikim. Przychodzą do nas i dorośli, i dzieci. Natomiast mówię, dla mnie najlepszą reklamą, chciałbym, żeby najlepszą reklamą była robota, którą wykonujemy, a nie będę sam siebie zachwalał, bo daleki jestem od tego.
Cieszę się, że udało się mimo niesprzyjającej pogody doprowadzić do dzisiejszej imprezy. Jest to już drugi charytatywne spotkanie Trenuj z mistrzem, czyli z najlepszymi bramkarzami ekstraklasy.
Mamy bramkarzy z Cracovii, mamy bramkarzy z Wisły Kraków. Wiadomo, to jest lokalne środowisko, ale nie zawiedli też bramkarze z Polonii Bytom, z Górnika Zabrze, z GKS-u Bełchatów, z Zagłębia Lubin, z Korony Kielce. Niestety no, też były okoliczności takie, na które niestety nie mamy wpływu. Obowiązki reprezentacyjne Janka Muchy, obowiązki klubowe Mateusza Bąka. Mimo wszystko wydaje mi się, że te 20 osób, które tutaj przyjechało do nas, to i tak jest świetny wynik moim zdaniem i z mojej strony wielki szacunek dla tych chłopaków, że chcieli tutaj przyjechać i chcą się z nami bawić, chcą nam, nie nam, chcą dzieciakom, dla których zbieramy pieniążki, pomóc.
Jestem z Krakowa, mam najbliżej. Nie mam prawa odmawiać, jeżeli chodzi o takie imprezy i postanowiłem w tym roku również być tutaj. Jest nas około 15 bramkarzy z Ekstraklasy i myślę, że warto tutaj było przyjść dzisiaj.
Szkoła Mistrzostwa Sportowego prowadzi również zajęcia z bramkarzami. Specjalnie zatrudniamy dwóch trenerów, między innymi pana Wojciechowskiego, który kiedyś bronił w Lechu Poznań. I wpisujemy się w ten sposób w pewną tradycję Szkoły Mistrzostwa Sportowego, która uczestniczy w wielu różnych imprezach charytatywnych, jak między innymi imprezę organizowaną przez Anną Dymną na rynku w zeszłym roku, czy też mecz charytatywny na rzecz Natalki Góreckiej, córki jednego z naszych trenerów. A dzisiaj zbieramy również środki, to spotkanie również ma wymiar charytatywny dla dwójki dzieci też chorych, poszkodowanych przez los, więc cieszy to, że do tej imprezy doszło. Mimo tej pogody dopisało sporo, jak tutaj widać, sporo zainteresowanych, a także sporo bramkarzy.
Myślę, że też będzie jeszcze okazja z nimi porozmawiać.
Za chwilę tutaj przedstawimy bramkarzy naszych, którzy zdecydowali się przyjść, za co im serdecznie dziękujemy tutaj. W imieniu pana organizatora Marka Dragosza, który jak na razie biega, wiadomo, ma dużo na głowie. Słuchajcie panowie, druga tura, podzielimy się na grupy 4-5 osobowe i każda grupka trafi do jednego z bramkarzy. Może zaczniemy od prawej strony, każdy bramkarz się przedstawi, powie dwa zdania o sobie.
Marko Perdić, Real Madrid.
Przypominam, że po treningu bramkarskim mamy gierkę, wiadomo w jakim celu, dla kogo gramy, później jest aukcja. Natomiast teraz, panowie, ustawcie się tutaj.